Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji S N P Financial Day. Rozpoczynamy drugą sesję S cztery Finance New Asset Accounting. Sesję poprowadzi Kamila Czeska. Zanim oddam Kamili głos, jeszcze kilka słów o firmie. Grupa S N P, do której należymy, specjalizuje się w projektach transformacji systemów S A P, w tym w migracjach do S cztery HANA. W Polsce jesteśmy największą firmą wdrożeniową S A P, zapewniamy pełną ofertę usług dla systemów S A P, od wdrożenia po utrzymanie i wsparcie użytkowników w codziennej pracy. To, co nas wyróżnia, to oferta autorskich dodatków S A P, w tym szeroka oferta dodatków dostosowujących do wymagań prawnych w Polsce. Z mojej strony to tyle i teraz oddaję głos Kamili. Dziękuję.
Szanowni Państwo, chciałabym wszystkich Państwa serdecznie powitać. Nazywam się Kamila Czeska i pełnię rolę starszego konsultanta w F I w firmie S N P Poland Spółka z o o. Chciałabym Państwu przybliżyć moduł majątku trwałego w S A P S cztery HANA. Kluczowe zmiany, jakie zaszły, dotyczą przede wszystkim obszaru architektury tego modułu. Nowa księgo-, księga, nowa księgowość aktywów trwałych jest rozwiązanie wyłącznie, wyłącznie w rachunkowości S A P S cztery HANA. Klasyczna rachunkowość aktywów trwałych nie jest już dostępna w tej wersji systemu. Konfiguracja oraz aktywacja tego modułu odbywa się na poziomie mandanta. S A P S cztery HANA wprowadza nowe pojęcie, jakim są zasady rachunkowości, pod którym kryje się szereg lokalnych lub międzynarodowych zbiorów wytycznych dotyczących praktyki rachunkowości i sporządzania sprawozdań finansowych. Zasady rachunkowości umożliwiają dwa ujęcia majątku trwałego. Pierwsze podejście bazuje na księgach, a drugie, drugie bazuje na, na kontach, kont, kontach księgi głównej. Dane, to trochę informacji takich technicznych, myślę, że o których warto wspomnieć, szczególnie kiedy Państwo mają własny dział I T. I powiem kilka słów o, o tabelach, jakie, jakie, jakie się pojawiły nowe, a które zniknęły z obecnej architektury systemu. Dane tabeli aneks, które, które prezentują nagłówek dokumentu, księ-, do-, dokumentu księgowego aktywów trwałych, są przechowywane obecnie w tabeli B K P F. Tabela B K P F istniała i wciąż istnieje i oczywiście zawiera nagłówek dokumentu księgowego. Dotychczasowe dane przechowywane w tabelach A N E P, A N E P, A N E P, N E A, <clears throat> A N L P, A N L C. Są to, są to tabele, które zniknęły z obecnej architektury systemu i wszystkie dane pojawiły się w kluczowej tabeli, jakim jest A C D O K, dziennik uniwersalny. Także pojawiło się nowa, no, no, nowy element architektury, którym są wglądy, wglądy kompatybilności. Zostały one stworzone przede wszystkim, aby umożliwić odczyta, odczyt danych z tabeli obowiązujących w poprzedniej wersji systemu rachunkowości aktywów trwałych.
Dane statystyczne, jak na przykład kalkulacja wartości dla celów podatkowych, są obecnie przechowywane w tabeli F A T podkreślnik D O C podkreślnik I T. Dane dotyczące planowanej amortyzacji oraz przeszacowań pierwotnie przechowywane w tabelach A N L P oraz A N L C zostały <clears throat> przeniesione do wglądu F A T podkreślnik plan podkreślnik values. Parametry amortyzacji są również obecnie przechowywane w innym miejscu i jest to F A A T podkreślnik Y D D A. Myślę, że, że wspominając o nowej architekturze, należy też wspomnieć o przede wszystkim zaletach, przede, przede wszystkim zaletach, które, które, które um, taka nowa architektura posiada. I co jest kluczowe dla systemu, jest to przede wszystkim redukcja nadmiernej ilości powtarzających się danych w różnych tabelach. Jest osiągana poprzez zastosowanie właśnie dziennika uniwersalnego, czyli tej tabeli A C D O K. Wszelkie rzeczywiste dane są rejestrowane jako odrębna linia w dzienniku uniwersalnym. Dane statystyczne nie są w nim przechowywane. Wglądy kompatybilności stwarzają możliwość raportowania danych z poprzednich lat obrotowych, także po migracji danych. Już nie jest konieczna stała weryfikacja danych zaksięgowanych w module aktywów trwałych i uzgadnianie ich z informacjami na kontach Księgi Głównej w module finansów. Informacje te pojawiają się w czasie rzeczywistym w obu modułach, czyli w module finansów oraz majątku trwałego wraz z momentem zarejestrowania zdarzenia biznesowego. Uzgodnienie danych w obu modułach można śmiało wyeliminować z listy zadań w ramach procesu zamknięcia miesiąca. Zastosowanie zasad rachunkowości, czyli tego nowego pojęcia w aktywach trwałych, wpływa przede wszystkim na transparentność rejestrowanych zdarzeń gospodarczych. Już nie ma konieczności definiowania obszarów wyceny, tak zwanej obszarów delta, bo każdy obszar wyceny reprezentuje dedykowaną metodę wyceny. Także wartości planowane prezentowane są w czasie rzeczywistym. Następuje na bieżąco aktualizacja danych podstawowych oraz danych transakcyjnych. Księgowanie amortyzacji się, staje się również prostsze w obsłudze w związku z uproszczeniem ekranu selekcji transakcji do księgowania amortyzacji. Łatwiejsze oraz bardziej przejrzyste raportowanie staje się w momencie, kiedy używamy zasady rachunkowości. Istnieje także możliwość księgowania w różnych okresach sprawozdawczych. Jedynie musi być spełniony jeden warunek. Te księgowania muszą odbywać się w ramach jednego roku obrotowego. Czyli tutaj akurat informacja, która, która dotychczas obowiązywała także w starej wersji.
Myślę, że mówiąc o, o zmianach, to musimy też wspomnieć o transakcjach i programach, które, które zostały wyeliminowane z systemu bądź też zastąpione. Do takich kluczowych transakcji, które, które zostały, zostały zmienione, bo bądź ewentualnie ekran selekcji został też zmieniony, to mamy właśnie transakcję do księgowania amortyzacji A F A P, gdzie zmienił się program, który wewnątrz dla użytkownika może nie ma znaczenia, ale także zmieniła się budowa ekranu selekcji. Transakcja do, do ponownego obliczania amortyzacji A F A R, czy też transakcja do migracji danych. Także transakcje, które dotychczas używaliśmy, które miały końcówkę N na końcu, jak Abzon, A B A W N, zostały zmodyfikowane i w, zamiast tej literki N na końcu mamy literkę L. Także są transakcje i programy, które zniknęły i tutaj, jak same nazwy wskazują, dotyczą one okresowych księgowań oraz uzgodnień modułu finansów z modułem aktywów trwałych. Teraz to księgowanie i aktualizacja danych w czasie rzeczywistym nie wymaga dodatkowej weryfikacji, w związku z tym one znikają nam z, z drzewa użytkownika. Załączyłam również kilka not sapowych, to już bardziej informacja dla, dla Państwa I T, gdzie szczegółowo możemy zapoznać się z informacjami, co zostało wyeliminowane z systemu i ewentualnie zmodyfikowane, tak aby ewentualnie zastosować rozszerzenia, które będą spełniały Państwa oczekiwania. Wspominając właśnie o zamknięciu miesiąca, mamy też taką dedykowaną część w drzewie użytkownika i ona została zmodyfikowana. Po lewej stronie widzimy starą, starą aktywa trwałe, po prawej widzimy nowe drzewo z w wersji S cztery HANA. Pewne transakcje zniknęły, może nazwy są, są nam jak najbardziej znane, ale numery transakcji oraz wygląd ekranu selekcji zostały zmieniony i, i wprost możemy zauważyć pewne luki w drzewie użytkownika. Takim kluczowym, kluczową aktywnością z, w ramach zamknięcia okresu jest oczywiście księgowanie amortyzacji w aktywach trwałych. I ekran selekcji, tak jak już wspomniałam, został uproszczony, nie zawiera już opcji przebiegu planowanego, powtórzenia, ponownego uruchomienia oraz nieplanowanego. Dotychczas księgowanie było tylko możliwe w przypadku stuprocentowej poprawności danych podstawowych środka trwałego. Obecnie nastąpi księgowanie amortyzacji tych środków trwałych, które dane, których dane podstawowe są prawidłowe, a księgowanie delty będzie możliwe po skorygowaniu błędów w kartotekach środka trwałego. Nadal występuje ograniczenie systemowe do, pierwszy, do wyświetlania pierwszych tysiąca, tysiąca kartotek Jeśli chcemy zobaczyć efekt wszystkich księgowań, a posiadamy w spółce więcej niż tysiąc kartotek środków trwałych, należy uruchomić przebieg testowy w amortyzacji, przebieg testowy amortyzacji w przebiegu w tle. Mówiąc też o operacjach biznesowych, co wydaje mi się największym atutem i, i zmianą, zmianą, która ułatwi życie użytkownikom, jest przede wszystkim brak konieczności tworzenia dedykowanych rodzajów operacji do księgowania wartości w, w, w określonych obszarach wyceny. Dotychczas musieliśmy używać dedykowanych rodzajów operacji, które pozwalały zaksięgować wartości do, do wybranych obszarów wyceny. Do księgowania operacji na środkach trwałych, gdzie możemy rzeczywiście sterować obszarami wyceny oraz wybranymi zasadami rachunkowości, to tutaj wykorzystamy transakcję chociażby A B zero jeden L albo Absol. Rozchód częściowy nie jest już możliwy, wprowadzając manualnie kwotę rozchodu. Należy wykonać odrębne księgowania korygujące. Procentowy podział rozchodu przypadającego na, przypadającego na wartość nabyć w roku bieżącym i latach poprzednich jest możliwy przy wykorzystaniu dedykowanego B A D I. Tutaj to jest informacja czysto techniczna dla Państwa I T. Rozbudowanie ekranu eksploratora aktywów trwałych, czyli transakcji, którą najczęściej pracujemy, korzystając ze środków trwałych. Zostało także uszeregowanie obszarów wyceny zgodnie z przypisaniem do zasad rachunkowości. Ten ekran staje się bardziej, bardziej przejrzysty. Także wydruki, które dotychczas nie były dostępne w systemie O T, M T, L T, czyli przyjęcie, przesunięcie czy też likwidacja środka trwałego, jest możliwa do wygenerowania z systemu, a samo korzystanie opiera się na, w, na transakcji w aplikacji Fiori. Myślę, że skupimy się na, na, na przede wszystkim transakcji nabycia, bo tam zaszły największe zmiany. I wspomniałam, że, że nie jest konieczne już definiowanie rodzaju operacji w aktywach trwałych, które dotychczas umożliwiały użytkownikowi zaksięgowanie wartości do wybranych obszarów wyceny. Obecnie użytkownik podczas księgowania może wskazać obszar wyceny, do którego będzie księgował. I tutaj widzimy właśnie zaznaczone w haczykami obszary, które użytkownik może, może wybrać sobie w celu zaksięgowania transakcji i, i wprowadzić wartość. I tyle księgowań, ile, ile rzeczywiście chcemy wprowadzić różnych wartości per obszar wyceny, należy tyle księgowań wykonać. Zarówno symulacja księgowania, jak i samo księgowanie pozwala na wyświetlanie wprowadzonych zasad wartości zgodnie z zasadami rachunkowości.
Ostatni ekran właśnie pokazuje nam możliwość sterowania i nawigacji, na, nawigacji podczas czy symulacji, czy też już po zaksięgowaniu dokumentu. I tam akurat w naszym przykładzie mam zdefiniowane dwa rodzaje, dwie zasady rachunkowości, międzynarodowe standardy sprawozdawczości i prawo lokalne. I tam istnieje właśnie możliwość przełączania tych wglądów. W konsekwencji widzimy wtedy w polu grupa ksiąg odpowiedni wpis, czy to w moim przypadku jest to dwa L albo zero L. Wspomniany eksplorator aktywów trwałych przede wszystkim prezentuje nam dane według zasad rachunkowości, co też widzimy, przy obszary, obszary wyceny zostały pogrupowane wraz z, według, według tych zasad rachunkowości i wprost możemy zobaczyć, że widzimy prawo lokalne i obszary wyceny, które są w ramach tego prawa lokalnego oraz międzynarodowe standardy i też akurat ja mam zdefiniowane dwa obszary wyceny do tego celu. Również możemy dostrzec odmienne wartości pomiędzy obszarami, a wynika to z, przede wszystkim z tego, że zostały wykonywane, wykonane różne księgowania w różnych momentach i też dedykowane księgowania dla obszaru wyceny. To już wspomniana właśnie możliwość nawigowania pomiędzy tymi zasadami, zasadami rachunkowości. I każdy dokument, czy zaksięgowany, czy symulowany, taki wgląd posiada i możemy rzeczywiście wybierać zarówno zasady rachunkowości, jak i walutę, według której chcemy zaprezentować dane. Przyjrzymy się bliżej operacji nabycia środka trwałego, bo nowe podejście z wykorzystaniem technicznego konta obowiązuje dla wszelkich operacji biznesowych rejestrowanych w majątku trwałym związanych z, nabycie, z nabyciem składnika trwa, majątku trwałego oraz inwestycji. S A P w wersji S cztery HANA podczas rejestracji zakupu środka trwałego dokonuje podziału transakcji biznesowej na część operacyjną oraz wycenianą. W części operacyjnej wprowadzenie faktury zakupu od dostawcy generuje księgowanie do wszystkich grup ksiąg, wykorzystując techniczne konto rozliczeniowe dla zintegrowanego nabycia składników aktywów trwałych. Techniczne konto zakupu jest elementem koniecznym do zdefiniowania w systemie, aby umożliwić bilansowanie się dokumentu. Jest to nowy parametr w stosunku do starej wersji rachunkowości aktywów trwałych i niestety niezbędny do, do prawidłowego prowadzenia ksiąg. W przypadku części wycenianej system tworzy odrębny dokument specyficzny dla grupy ksiąg, który również wykorzystuje techniczne konto rozliczeniowe. Dla każdej zdefiniowanej grupy ksiąg system generuje odrębny dokument specyficzny dla grupy ksiąg, dzięki czemu system zapewnia, że techniczne konto rozliczeniowe dla zintegrowanego nabycia składników aktywów trwałych zawsze będzie wykazywało saldo.
Tutaj w, w, możemy zaobserwować, prezentuję dane według prawa handlowego w walucie jednostki gospodarczej oraz grupę ksiąg, która jest grupą ksiąg, jest księgą wiodącą, bo w S A P, mówiąc o, jeżeli wykorzystujemy, wykorzystujemy grupę ksiąg zero L, mówimy o, o księdze wiodącej. Zaznaczyłam również na pomarańczowo właśnie konto, konto techniczne rozliczeniowe sto sześćdziesiąt czternaście i trzy zera. Występuje ono w, w obu, w obu wglądach. Dla porównania pokażę również wgląd według innej zasady rachunkowości. Zmienia się nam grupa ksiąg. Tam na, pierwot-, na poprzednim slajdzie mieliśmy grupę ksiąg zero L, tą wiodącą. Tu widzimy dwa L, która również posiada konto rozliczeniowe. Mówiąc o aktywach trwałych, myślę, że warto wspomnieć o migracji danych, bo jest to, jest to taki element, który zazwyczaj najbardziej angażuje użytkowników podczas zmiany systemu, czy też przenoszenia na nowszą wersję. I wymaga zarówno zaangażowania zarówno po stronie biznesu, jak i po stronie konsultanta. S A P teraz w nowej wersji rekomenduje migrację danych aktywów trwałych za pomocą nowego narzędzia, jakim jest kokpit migracyjny, który zawiera informacje o danych podstawowych aktywów trwałych oraz wartościach poszczególnych środków trwałych. Plik obowiązuje zarówno dla migracji danych na przełomie lat obrotowych, jak i migracji w trakcie roku obrotowego. Jest to predefiniowane narzędzie, które rekomenduje S A P i z którym należy pracować podczas migracji danych. Myślę, że, że to są kluczowe elementy, o których warto wspomnieć, mówiąc o, o nowej wersji aktywów trwałych w wersji S A P S cztery HANA. I chciałabym serdecznie podziękować za, za, za uwagę. Oczywiście, jeżeli mieliby Państwo jakiekolwiek pytania, to, to proszę o kontakt w, z, zgodnie z informacjami, które właśnie prezentuję.